Kochani, dzisiaj nic nie będę robiła, tylko chciałam Wam powiedzieć małe info, że we wtorek i we piątek o godzinie zawsze 18:30 będę wrzucała filmy, dlatego że pamiętacie te dwa filmy moje najnowsze, przepraszam, nie najnowsze, tylko no te pierwsze moje filmy, dwa, no bo to było w lutym, nie pamiętam już którego chyba, zobaczę, i nie pamiętam już którego, no ale tak minęło kilka tygodni, dawno nie nagrywałam, potem znów się trochę nagrywałam, potem nie i to tak ten, więc postanowiłam, że dwa razy w tygodniu będę nagrywała, żebyście wiedzieli. I dzisiaj jest Wielkanoc i życzę Wam dobrych świąt, dużo radości, dużo zdrowia, dobrych ocen dużo i takich różnych rzeczy. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, łapkach w górę i piszcie komentarze i kliknijcie dzwoneczek. Pa! Wesołych świąt!